Bądź skoncentrowana czy skoncentrowany na tym i trzymaj się rzeczowo sedna, trzymaj się centralnej części waszej rozmowy. To pozwoli na kontrolowanie tego, o czym mówicie. Ja wiem, że nie jest łatwo, ponieważ to jest mistrz manipulacji, więc zrobi wszystko, żeby to on był górą, ale ty już przecież to wiesz. I prawda jest jeszcze jedna. Nie łudź się, że on kocha. On nie kocha ani ciebie, ani siebie, więc przestań się łudzić i przyznaj się do tego, że to jest tylko w odwecie za jego pustkę, której nie potrafi wypełnić niczym. On po prostu wyżywa się na innych, a ty jesteś pod ręką i nic więcej. Ja naprawdę bardzo mocno wierzę w twoją nieugiętość, w twój charakter, bo to na pewno będzie ci bardzo potrzebne i tego ci bardzo mocno życzę. Ważne jest też to, czego oni nienawidzą, nienawidzą słowa nie, a my boimy się sprzeciwu.